Motodziennik wspiera multiporównywarka rankomat kropka p l. Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek. Zacznę od przypomnienia, że w niedzielę na kanale pojawił się test Daci Duster, ale tym razem w wersji L P G. I tylu komentarzy, co pod tym filmem, to naprawdę dawno nie było pod żadnym. W piątek test Mini Coopera w wersji S to jest bardzo ciekawa propozycja, dlatego że to jest samochód w dalszym ciągu w cenie z roku dwa tysiące osiemnastego dwa tysiące dziewiętnastego. Około stu dwudziestu pięciu tysięcy kosztuje to auto, a w roku dwa tysiące osiemnastym za Mini Coopera S trzeba było dać sto piętnaście tysięcy, ale ze skrzynią manualną. Z automatem był droższy, więc to jest naprawdę bardzo ciekawa propozycja, jeżeli ktoś lubi małe trzydrzwiowe, gorące hatchbacki. W tym tygodniu, w tym tygodniu w środę sprawdzimy przed zakupem Skodę Superb. To myślę, że będzie bardzo ciekawe. A w piątek albo w sobotę raczej przetestujemy Lexusa L B X-a. Jest co prawda sporo ciekawszych konstrukcji, które mamy w tym momencie na testach, natomiast na tego L B X-a też wiem, że Państwo czekają, no i, no i w końcu się powinien doczekać. A dzisiaj? Dzisiaj oczywiście nowości i aktualności. A zaczniemy od stolicy i aktywistów z ostatniego pokolenia. Przez miesiące jakby ciszej o nich było, były wakacje, ale niestety w listopadzie być może znowu zrobi się głośno. Organizacja ta wynajmuje od Warszawy lokal w supermiejscu w supercenie, precyzując sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych w centrum za cztery tysiące złotych miesięcznie, poza konkursem ofert, bo zadeklarowali prowadzenie działalności kulturalno-artystycznej, twórczej, promocji kultury i edukacji kulturalnej. I faktycznie dzięki nim o koncercie dyrygowanym przez mistrza Antoniego Wita usłyszała cała Polska. O warszawskiej Syrence też. No i to ostatnie pokolenie zapowiada, że od dwudziestego piątego listopada będzie w sposób stały blokować Wisłostradę, czyli jedną z ważniejszych stołecznych ulic, i ma to być miejsce stałego protestu ukośnik obywatelskiego oporu. Chyba że premier Donald Tusk przed kamerami obieca, że sto procent środków przeznaczonych na budowę nowych dróg przeznaczy na transport publiczny plus bilet za pięćdziesiąt złotych. Czy to zrobi? Jeśli zrobi, to sam się przykleję do asfaltu w Alejach Jerozolimskich, ale raczej mi to nie grozi. I zanim przejdzie Państwu przez myśl, że to romantyczne, jak młodzież tak protestuje, to to nie jest młodzież. To faktycznie są dzieciaki, ale umiejętnie prowadzone i wykorzystywane przez osoby zdecydowanie drugiej lub trzeciej młodości. Czym to się skończy? Znowu dziesiątki policyjnych radiowozów i setki policjantów będą codziennie się z aktywistami ganiać, a kierowcy stać w korkach. A to wszystko będzie rzecz jasna rozgrywane przez polityków z każdej strony. Do odwrócenia naszej uwagi, ale też być może do budowania wizerunku silnego przywódcy przed wyborami prezydenckimi w przyszłym roku. Nie wiem. A można było tego uniknąć w prosty sposób. Nie udzielać schronienia. Dosłownie i w przenośni. Pierwszy wywiad z przedstawicielami ostatniego pokolenia pojawił się na kanale Zero i był absolutnie beznadziejny.
Ale potem, nad czym ogromnie ubolewam, organizacja ta trafiła pod skrzydła Wyborczej, która, mam wrażenie, usprawiedliwia i w imię niezrozumiałych dla mnie idei wręcz promuje wszystko, co organizacja Ostatnie Pokolenie ma do przekazania. Debata nad poprawą komunikacji w Polsce super. Wspólny bilet to też bardzo dobry pomysł, ale szantaż, terror to już nie jest obywatelskie nieposłuszeństwo. To, co ostatnie pokolenie wyprawia, to jest przemoc. I mówi to ktoś, kto nigdy nie nabijał się z Grety Thunberg. Nigdy. A skoro zaczęliśmy od działań, powiedzmy podszytych polityką, mniej lub bardziej jawnie, to punkt drugi. Elon Musk, który w sposób jawny zaangażował się w kampanię prezydencką Donalda Trumpa. Z jakiego powodu? Dość ciekawie i chyba blisko sedna tłumaczy to Kuba Klawiter, polecam. Ale co ciekawe, i tego bardzo Amerykanom zazdroszczę, nie przekłada się to na sprzedaż samochodów, czyli Musk swoje, ale jak ktoś całe życie głosował na demokratów i jego dziadkowie też, to jeśli ma w planach kupno Tesli, to nic się nie zmieniło. U nas to niewyobrażalne, ale nie tylko u nas. Niemiecki Rossmann już w sierpniu poinformował, że z powodu zaangażowania politycznego właściciela Tesli nie będzie kupować więcej aut tej marki. A ma jakieś w swojej flocie? Ktoś przytomnie spyta. Ma nieco ponad trzydzieści i prawie pięć tysięcy sklepów w Europie, z czego tysiąc osiemset w Polsce. I to dobry moment, by wspomnieć o ekwiwalencie reklamowym, to znaczy działaniach P R-owych czy marketingowych, które można przeliczyć na pieniądze zaoszczędzone na reklamie. O tym, że Rossmann nie będzie kupował Tesli, poinformowały chyba wszystkie ważne tytuły w naszej części świata, a to właśnie Tesla jest liderem trzeciego kwartału, jeśli chodzi o auta elektryczne w Stanach. Na miejscu pierwszym jest model Y, osiemdziesiąt sześć tysięcy aut, na drugim Trójka, pięćdziesiąt osiem tysięcy, na trzecim Cybertruck szesnaście tysięcy, dopiero na czwartym jest coś od Forda, Mustang Mach-E trzynaście tysięcy, na piątym Honda Prologue. I dwie ciekawostki przy okazji. Kiedy będzie ta zapowiadana od lat tania Tesla, auto kompaktowe za dwadzieścia pięć tysięcy euro, dolarów, wszystko jedno? Spodziewaliśmy się jej przy okazji Robotaxi, ale cisza, aż do dziś. To głupi i bezsensowny pomysł, powiedział Musk. Przyszłość jest autonomiczna, powiedział przy okazji spotkania z akcjonariuszami, choć od dwa tysiące osiemnastego roku obiecywał, że auto będzie. A co z Roadsterem? W ubiegłym roku Musk wyraził nadzieję, że auto będzie w tym roku. W tym roku, jeszcze zimą, że w przyszłym. A teraz oficjalne stanowisko jest takie, że może za parę lat. Choć przeprosił też, tak jakby tych, co wpłacili depozyt w dwa tysiące osiemnastym roku. A auto, przypomnę, w roku dwa tysiące dwudziestym, potem, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym miało pobić rekord toru Nürburgring. Ekwiwalent reklamowy. Jakże prosta jest odpowiedź na pytanie, czemu tyle lat o tym aucie się gada i nic z tego nie wynika. I szczerze mówiąc, mam już dość Muska, chyba na równi z Tavaresem, choć z innych powodów.
Jeszcze niedawno, gdy Europejskie Stowarzyszenie Producentów Samochodowych próbowało wywrzeć presję na unijnych urzędnikach, by nie wprowadzać od dwa tysiące dwudziestego piątego roku przepisów, które zobowiązują do minimalnej średniej emisji na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu gramów na każdy przejechany kilometr, pod groźbą kary, też dziewięćdziesięciu pięciu, ale euro za każdy gram ponad, szef koncernu Stellantis grzmiał: nic nie zmieniać. Zasady były znane od wielu lat, był czas, żeby się przygotować i my jesteśmy gotowi. Przekonywał tak trzy tygodnie temu, choć jeszcze w ubiegłym roku rzecz jasna był przeciwko. Co zaskakujące, o niezaostrzanie przepisów zaapelowali też dealerzy Stellantis. A teraz dowiedzieliśmy się, jak bardzo są gotowi. W tej sprawie wypowiedział się Jean-Philippe Imperato, do niedawna szef Alfy Romeo, ale po spektakularnym sukcesie marki awansowany na dyrektora operacyjnego w strukturach Stellantis. Otóż, by nie płacić kar, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wystarczy sprzedawać dwa razy więcej aut elektrycznych niż w tym roku. Wystarczy, by nie co ósme, a co czwarte auto opuszczające europejski salon jednej z marek Stellantis było elektryczne. Powiedzieć, że to trochę nierealne, to jak nic nie powiedzieć, zwłaszcza że sprzedaż aut elektrycznych nie rośnie zgodnie z oczekiwaniami, wręcz przeciwnie, można mówić o stagnacji. W dodatku elektryki od Stellantis no przegrywają na wielu płaszczyznach, czy to z Teslą, czy z Renault. Przecież nawet Fiata pięćset przerabiają teraz z elektryka na hybrydę, bo się nie sprzedawał. Więc jak to? No spokojnie, w Stellantis mają plan. Jaki plan? Sprytny plan. Otóż jeśli ludzie nie będą chcieli kupować tylu elektryków, ile trzeba, to podniosą ceny aut spalinowych. Równolegle ograniczą ich produkcję. Serio, to nie ja wymyśliłem, to pan Imperato powiedział. A skoro hasło Alfa Romeo padło, model Tonale sprzedawany jest również w Stanach jako Dodge Hornet. Oczywiście jako Dodge jest to o jedną czwartą tańszy, choć z tej samej włoskiej fabryki. I to się tak dobrze sprzedaje, jedno i drugie, że są jeszcze na placach auta z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego i okazało się, że egzemplarze składane pomiędzy czerwcem ubiegłego a sierpniem tego roku mają źle przykręcony pedał hamulca, który może odpaść. Naprawa polega na dołożeniu dodatkowej albo brakującej śruby i nakrętki. I oczywiście każdy z siedemnastu tysięcy Dodge i czterech tysięcy Alf Tonale zostanie naprawiony za darmo. Jednak ciekawie brzmi dobra rada koncernu Stellantis. Jeśli odpadnie ci pedał hamulca, użyj ręcznego, czyli tego przycisku. A tak w ogóle to się nie martw, bo auto samo zahamuje. Ma przecież asystenta hamowania. Hmm. Czy europejskie egzemplarze też mają słabo przykręcony pedał hamulca? Nie wiemy. Do Stanów jeszcze na moment wrócimy, ale teraz Niemcy i temat, o którym już kiedyś wspominałem. Paliwo oznaczone symbolem H V sto powoli pojawia się na europejskich stacjach benzynowych. Jest to uwodorniony, hydrorafinowany olej roślinny, choć surowiec może być też zużytym olejem albo tłuszczem zwierzęcym. Orlen kilka tygodni temu zaczął jego sprzedaż na dwóch stacjach, na razie wyłącznie w Niemczech, a produkcja odbywa się w Czechach, choć w Płocku kończą już budowę dużej instalacji o wydajności trzysta tysięcy ton rocznie, to mniej więcej setna część polskiego zapotrzebowania na diesla.
Paliwo H V sto jest droższe od zwykłego, ale ma wiele zalet. W odróżnieniu od biopaliw nie wpływa negatywnie na układ paliwowy, nie wymaga też nowych sposobów dystrybucji, no i najważniejsze jest to paliwo ze źródeł odnawialnych, a jego spalanie oznacza mniejszą emisję tlenków azotu o dziewięć procent, cząstek stałych o trzydzieści procent oraz dwutlenku węgla nawet o dziewięćdziesiąt procent, choć często podawane jest od czterdziestu do dziewięćdziesięciu w zależności od metodologii, co jest dość istotną różnicą i szybko wyjaśnię, skąd się ona bierze, bo to trochę pokręcona urzędnicza matematyka. Rzepak jak rośnie, to z hektara jest tyle a tyle ton oleju, a jak rośnie, to wchłania C O dwa, a skoro tak, to się to odlicza od emisji z rury wydechowej. Ale nawet bez tych fikołków jest to paliwo po prostu czystsze, o niższej emisji. I pewnie pamiętają Państwo problem z silnikami diesla, często nowymi, to chyba głównie Fordy były, które nie przechodziły przeglądów technicznych w Niemczech ze względu na wyższą emisję niż być powinna. No to problem się rozwiązał. Kierowcy tankują przed przeglądem H V sto i emisja jest mniejsza. Nowe paliwo ze względu na wyższą liczbę cetanową i mniejszą podatność na wytrącenie parafiny trafia też często do kanistrów i służy na łódkach albo generatorach prądu, a różnica w cenie to dosłownie dziesięć eurocentów, więc do przeżycia. Jeszcze Mercedes, zanim wrócimy do Stanów, podliczono sprzedaż elektryków z serii E Q i nie jest dobrze. W trzecim kwartale tego roku sprzedano ponad trzydzieści procent mniej aut na prąd, a jeśli weźmiemy pod uwagę cały rok, to i tak ponad dwadzieścia procent mniej niż rok temu. Czyżby rynek się nasycił i ustabilizował? Zobaczymy. I wracamy na koniec do Stanów z dwóch powodów. Pierwszym jest Subaru W R X drugiej generacji. To w dalszym ciągu fantastyczny samochód, niestety u nas niedostępny. Pod maską dwa cztery Boxer, turbo dwieście siedemdziesiąt pięć koni i do wyboru skrzynia manualna, sześciostopniowa albo automat. I okazuje się, że ponad osiemdziesiąt procent klientów wybiera skrzynię manualną. W Stanach. Czyżby auto trafiało wyłącznie w ręce entuzjastów motoryzacji? Pewnie tak, ale jest też drugi powód. Ten automat to oczywiście skrzynia bezstopniowa. Bardzo dobra w Subaru, ale mimo wszystko. No i o marce Scout na koniec wspomnę. To nowy sposób Volkswagena na rynek amerykański, nieco zapomniana marka, nieaktywna od kilku dekad przecież, pewnie dzięki temu w miarę tanio można było prawa pozyskać i na tym fundamencie zbudować dwa elektryczne samochody, które trafią do sprzedaży za trzy lata. Do wyboru będzie duże auto terenowe albo pick-up, obydwa na ramię. Akumulator ma pozwolić na przejechanie pięciuset kilometrów. Do wyboru będą trzy wersje napędu z jednym, dwoma albo trzema silnikami, ceny od sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Jednak dla mnie najważniejsze jest to, jak fantastycznie ten samochód, czy te samochody zostały zaprojektowane zarówno na zewnątrz, jak i w kabinie. Zwłaszcza w kabinie.
Volkswagen się postarał i bardzo dobrze, natomiast na szczęście postarał się też przy czymś, co możemy kupić w Europie, czyli przy najnowszym Golfie. Mamy teraz na testach wersję kombi z silnikiem jeden pięć E T S I, czyli jest to ta hybryda, miękka hybryda, pseudohybryda. I muszę Państwu powiedzieć, że ten samochód jest naprawdę niezły i z przyjemnością nagram dla Państwa jego recenzję. Mam nadzieję, że się to uda w tym tygodniu. To wszystko na dziś. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w środę.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.